Dawno, dawno temu żyła sobie księżniczka imieniem Śnieżka. Uwielbiała taniec i śpiew, a zwierzęta garnęły się do niej, bo ze światem przyrody łączyła ją wyjątkowa więź. Teraz i ty możesz być jak księżniczka z twoich marzeń, bo otwieramy Szkołę Księżniczek.
Witam w Szkole Księżniczek. Jak masz na imię?
Nazywam się Martyna.
Cześć, Martyna. Słyszałam, że jesteś ogromną fanką Królewny Śnieżki.
No pewnie.
Super. Przysłali mnie po to, żebym pomogła ci stać się podobną do niej. Chodź, poznasz teraz naszych przyjaciół, konie. To jest Abisynia.
Śliczna jest.
Abisynia jest śliczna i jest bardzo inteligentna i wrażliwa. Ona zrozumie wszystko, co będziesz chciała jej powiedzieć. Jeżeli będziesz miała dobry kontakt ze zwierzętami, to będziesz dużo lepszym człowiekiem i będziesz bardziej podobna do swojej ulubionej Śnieżki. Nie można dać się zwieść temu, że konie są takie duże. One są bardzo wrażliwe, wiesz? Trzeba być dla nich miłym, trzeba je głaskać, klepać. Miałabyś ochotę na przejażdżkę?
Bardzo chętnie.
Super. Pierwsza zasada bezpieczeństwa przy koniach. Nigdy nie podchodzimy do konia z tyłu. Zawsze musimy pilnować, żeby konik nas widział i słyszał. Żeby wiedział, że jesteśmy w pobliżu, żeby czuł się bezpiecznie i żeby był zrelaksowany. Naszego bezpieczeństwa chroni toczek, kamizelka, rękawiczki chronią nasze dłonie, żeby się nie poobcierały od wodzy oraz wysokie buty. Zbierz krótko wodze, przyłóż mocno łydki i ruszamy.
Martynko, udowodniłaś, że jesteś czułą, delikatną i kochającą młodą damą. Gratuluję, zasługujesz na odznakę troskliwej księżniczki.
Bardzo ci dziękuję. Jest.
A teraz w magiczny sposób zamienię cię w księżniczkę twoich marzeń.
I tak narodziła się nowa księżniczka, która troszczyła się o zwierzęta jak Śnieżka i żyła długo i szczęśliwie. Baw się z nami na stronie Disney kropka p l Szkoła Księżniczek.